Halo, z tej strony ProEnderKING, no i muszę was przeprosić za coś, bo dzisiaj jest odcinek, ale to jest taki przeprosinowy, bo nagrywałem teraz odcinek i okazało się, że się nie nagrał oczywiście, bo to jest trochę takie dziwne trochę. No i niestety się nie nagrał i... Jezus, kurde. Zwyczajnie się nie nagrało, no i przepraszam was bardzo za to, powiem wam, co się stało, że szedliśmy zwyczajnie, byliśmy w jaskini Batmana, którą wam może kiedyś jeszcze raz pokażę, bo na... Ani nie, jeszcze kiedyś w niej będziemy, tak. Jeszcze kiedyś w niej będziemy. Byliśmy w rezydencji Arkham, w której teraz jesteśmy. Tam musimy powstrzymać dr Young przed zdobyciem, znaczy musimy powstrzymać Jokera przed zdobyciem takich notatek z tym jadem takim nowym od dr Young. To okazało się, że dr Young no zwyczajnie wzięła te notatki i je gdzieś ukryła, a teraz podążamy śladem dr Young i musimy je znaleźć, ale naprawdę, naprawdę bardzo was przepraszam za to, jeśli nagrał odcinek, naprawdę bardzo z całego serca, bo tak czasem się dzieje i naprawdę jest mi smutno, ale mam nadzieję, że mnie wybaczycie. I jeszcze pozdrawiam Konserwę i Elektrorajek. Jeszcze do Elektrorajek zaprosiłem cię do Fortnite'a, więc jak będziesz, to zwyczajnie możesz przyjąć, bo ja cię tam zaprosiłem do Fortnite'a już kilka razy. My wypy kreska kreska gabcio, zaprosiłem cię już kilka razy, więc możesz przyjąć, jak chcesz. A tak ogólnie to było na tyle z moich przeprosin i naprawdę was przepraszam. Pa. Pozdrawiam.